Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku Kącika Inwestora. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie taką sytuację z ubiegłego tygodnia, a mianowicie te cła, które Trump nałożył na świat, nazwijmy to, rozpoczął oficjalną już wojnę handlową oraz jaki to ma wpływ na wybrane przez nas na początku surowce oraz jakie to są prognozy dotyczące tej sytuacji. Więc tak od samego początku, ja tak najbardziej lubię patrzeć na to, jak te decyzje polityczne wpływają na US 500, ze względu, że to jest zbiórka tych 500 największych firm. No, jak można tutaj zauważyć, nazwijmy, powiedzmy od tego momentu spadło to no 11%, no to jest katastrofalna liczba, ze względu na to, że no, jeśli dobrze pamiętam, taki poziom US 500 miało ostatnio, w sumie to mniej więcej rok temu, w kwietniu ubiegłego roku, jeśli dobrze pamiętam, sprawdzimy sobie z takiej ciekawości już. Tak, dokładnie, kwiecień ubiegłego roku był na podobnym poziomie, więc można powiedzieć, że giełda cała cofnęła się w tych wzrostach tych wszystkich o cały rok. Nie wiadomo, czy to jeszcze nie będzie wciąż leciało w dół, dlatego oj, na razie radzę uważać na to, ze względu na to, że jak przejdziemy sobie już do naszego pierwszego surowca, a mianowicie do ropy naftowej. Jak możecie zauważyć, ropa naftowa jest bardzo silnie powiązana z gospodarką Stanów Zjednoczonych. Wiecie, spowolnienie gospodarki, te cła, to wszystko, zmniejszenie handlu znaczy mniejsze zużycie ropy do transportu, do produkcji, do wszystkiego. Co za tym się wiąże? No, zwiększanie się zapasów, mniejsze zużycie. No, obecnie ropa, jak możecie zauważyć po tym, co Trump sobie tam ogłaszał, też już spadło dobre, o Jezu, 16%, to jest nawet o 12 dolarów z progu 72 do 60 praktycznie. Teraz lekko odbija w górę pod koniec dnia, ale co tak naprawdę nam za tym idzie, jakie są te predykcje? Naprawdę bardzo, bardzo i to bardzo ważnym czynnikiem będzie to, na jakim poziomie otworzy się US 500. Jeśli on otworzy się jeszcze niżej, będzie to mniej więcej mogło nawet nam oznaczać, że te spowolnienie gospodarcze będzie jeszcze mocniejsze, te zużycie ropy będzie jeszcze mniejsze i wtedy jest możliwy próg tutaj, no ale to naprawdę będzie dosłownie walka, żeby ropa zeszła poniżej progu 60 dolarów. Ja bardziej się tutaj nastawiam pozytywnie. Myślę, że ta reakcja rynku na te decyzje cłowe Trumpa, które wiadomo, raz się spełniają, raz się nie spełniają, aczkolwiek te brzmią bardziej poważnie, no że wiecie, rynek zacznie pomału odreagowywać, że tam ja już tam słyszałem, że Trump z niektórymi z tych krajów, co nakłada cła, już próbuje jakieś porozumienia, także te kraje nawet do niego składają taki, no, po prostu dzwonią do niego przywódcy tamtych krajów, że oni zniosą cła na USA, USA zniesie cła na nich, żeby się jakoś dogadać, więc teoretycznie można myśleć lekkie, bardziej optymistycznie, wiadomo, to wszystko nie naprawi się z dnia na dzień, ale myślę, że jak najbardziej będziemy mogli, przypuszczam, oczekiwać lekkiego wzrostu ropy w poniedziałek, ze względu na to, że ta cena 62 dolarów jest po prostu nieatrakcyjna dla tych krajów produkujących ropę, tak? Zobacz, tutaj mam na myśli kraje arabskie, no, których budżety bardzo i to bardzo mocno na tym ucierpią. Myślę, jak najbardziej są możliwe jakieś cięcia w wydobyciu ropy naftowej.
Przechodząc do naszego następnego surowca, jakim jest natgaz. No, tak jak wam opowiadałem tydzień temu, że tutaj raczej spodziewam się tych spadków, jak możecie zauważyć, no nie było jakichś aż tak większych. Dopiero jak w piątek już takie większe spadki się wydarzyły, ale to też trochę przez Trumpa. No, ale gratuluję, tutaj było tych parę takich większych spadków, kiedy tutaj była walka o tą cenę powyżej 4,0. Kto sobie na tym zarobił, gratuluję. Oczekuję w następnym tygodniu, także ze względu na te cła, co nakłada Trump, na ocieplenie się pogodę, dalszej tendencji raczej spadkowej. Wiadomo, tutaj w czwartek jest raport dotyczący zapasów gazu, ale do czwartku jeszcze dużo czasu. Obserwujcie, co się dzieje. Ja tutaj tylko prognozuję, że bardziej to według mnie będzie tendencja spadkowa. Naszym następnym surowcem będzie kakałko. No, jak możecie tutaj zauważyć, zwłaszcza w końcówce, tak jak wam opowiadałem, kto tutaj dorobił się no niezłej sumy, niezłej fortuny po tym wzroście około 20%, no gratuluję. To prawda, trzeba było trochę na to poczekać, ale odbyło się to w końcu. Oczywiście potem retest w dół, bo ten wzrost był nieco zbyt duży. Jak będzie się zachowywało kakałko w następnym tygodniu? No tutaj są tak naprawdę dwie opcje. Dwie opcje, albo spadnie z powrotem do poziomu 8.0, albo będzie walczyło dalej o powrót na 9.0. Zależy, jaka będzie kontynuacja po tym reteście. To się tak naprawdę okaże w poniedziałek. Trzeba patrzeć, na jakim poziomie kakao się otworzy i jak będzie się zachowywało przez te, powiedzmy, pierwsze 2-3 godziny, ponieważ kakao po weekendzie lubi się otwierać z takim, wiecie, dużym gapem, z taką dużą przerwą, że powiedzmy nagle się otworzy tutaj albo tutaj i trzeba zobaczyć, jak przez dwie, powiedzmy trzy pierwsze godziny na to rynek będzie reagował, czy on będzie próbował, wiecie, odrobić to, co kakao sobie przez weekend wzrosło albo spadło, czy będzie kontynuował trend. Naszym następnym surowcem jest złoto. No tutaj tak samo jak tydzień temu, no, gratuluję wszystkim, którzy też zainwestowali w wzrosty złota. Jak pamiętacie, mówiliśmy tutaj o tym, że wtedy było po mniej więcej 3000, nie pamiętam już 20 albo 60, gdzieś tutaj w tych okolicach. Wzrosło aż do 3166. No, ładnie sobie można było dorobić. Kto skorzystał, ten skorzystał. Obecnie tutaj przez te spowolnienie gospodarcze to wszystko, cena złota także zaczęła spadać. Ona ma teraz ten taki niebezpieczny w miarę próg, prawie że na granicy 30-36. Tu jest ważne, że to jest taki próg między 3000 a 3050, że poniedziałek, gdzie się otworzy złoto, możemy się wtedy oczekiwać, że albo to będą powroty do progu 300, ale w momencie jakby przebiło próg 3000 i poszło w dół, możemy nawet się wtedy spodziewać spadków do 2900. Ponieważ pamiętajcie, że złoto nie jest tylko do ozdoby, ono jest też używane bardziej w tych firmach technologicznych. Jeśli one mają spowolnienie gospodarcze, zwiększane ceny swoich produktów, spada im sprzedaż, spada też im zapotrzebowanie. Dlatego tutaj na to trzeba bardzo uważać. I tak naprawdę złoto też jest trochę powiązane z tym US 500, nie tak bardzo jak ropa, a i tutaj należy bardziej przyglądać się raportom inflacyjnym z dużych krajów, takich jak Chiny, Stany Zjednoczone, Japonia, Kanada, oczywiście też kraje Unii Europejskiej niektóre, ponieważ to, jak sytuacja gospodarcza wygląda w tych krajach, wpływa bardzo na cenę złota.
Naszym ostatnim surowcem będzie cukier. Bardzo lubię ten surowiec, on jest dość przewidywalny, dopóki nic, wiecie, takiego nieoczekiwanego się nie stanie. No, w tym tygodniu kontynuował swoją taką tendencję spadkową, potem zaczął sobie rosnąć, ale widać było od razu, że to jest taki wzrost, nie wzrost, jakby to powiedzieć, że takie wahanie się cenowe, że tylko trochę sobie wzrost i zaczął dalej spadać. Co będzie w następnym tygodniu z cukrem? Szczerze? Tutaj on zamknął się po cenie 18,89. Tutaj on jest bardzo blisko tego progu 19, żeby go znowu odzyskać i zacząć sobie tendencję wzrostową znowu. Aczkolwiek myślę, że ta tendencja wzrostowa byłaby maksymalnie do poziomu 19,50 w następnym tygodniu. Jeśli w poniedziałek cukier otworzy trochę po niższej cenie, jak najbardziej myślę tutaj progi rzędu 18,50. 18,50 są jak najbardziej osiągalne w następnym tygodniu. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, gdzie cukier się otworzy i poniedziałek poczekajcie sobie parę godzin, nawet te 5 godzin, żeby zobaczyć właśnie, jak sytuacja z cukrem wygląda, bo naprawdę po pierwszych 2-3 godzinach no nie można stwierdzić, jak on się będzie zachował przez resztę dnia. Dobrze widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam tutaj do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco oraz do zostawienia komentarza. Może to być wasza opinia na temat giełdy. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. Jeszcze raz was tylko ostrzegam, że tutaj inwestowanie na giełdzie wiąże się z dużym ryzykiem. Grajcie tutaj odpowiedzialnie. Ja jestem Sąsiad, to był Kącik Inwestora. Żegnajcie.